Jo, siemanko, z tej strony Kacpereson dziewiętnaście, to jest widzowie, oj, o, to jest widzowie kolejny odcinek. Dzisiaj widzowie, to ja to nagrywam zaraz po pierwszym odcinku z The Rake. I to jest widzowie odcinek o ten, o strasznym The Rake'u. Jeśli ktoś chce, to niech wpada na pierwszy odcinek. Mamy tutaj y, prawie dwieście punktów. I jak sobie sprzedamy, to dostanie, mamy dwieście, prawie trzysta, więc co można sobie kupić? Kupmy ten zegarek i kupmy mapę, żeby się nie zgubić, żeby wiedzieć, gdzie, gdzie co jest. Co my tu mamy? Apteczka. E, No, na tracker już mnie niestety nie, nie stać. O, tu można z tym, można badylem sparaliżować to. No i możemy sobie jeszcze kupić to i to. Czekaj, co to... Aha. Mm, Chyba nie, nie wiem, co to daje to, ale... Aha, dobra, wiem. Bo to jest, że, że ile procent jeszcze jest do tego. No, jak to się nazywa? Szybko. No, ile pro... pro to gościu, co, g, g, gościu, co ty tu robisz? Um, no, że, no, y, procenty do tego czegoś. No, do tego, y, do prądu. W sensie wiecie, o co mi chodzi, nie? Chyba. O! Ogólnie, bo ja nie wiem, czy ja nie stracę tych rzeczy, jak ja zginę, więc ja wolę game time. A co to chodzi z tym game time'em? Właśnie jeden z... Aha! Że kiedy noc jest. Kiedyś... Aha, ale serio tylko? Tylko to? A zobaczmy to. Safe house, dobra. Base camp, crashed car. Jezu, gościu, weź mnie nie strasz. Co, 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 co ty mnie tak straszysz? Dobra. Mamy tak. Chodźmy pod... O, chodźmy tu, na ścianę. Żeby było lepiej. Mamy tak, widzę. Mamy safe house, mamy burning bus, czyli rozwalony bus. Następnie mamy cave. Jakiś well. Nie wiem, co to z tą dziurą chodzi. Dziury są i w cave'ie są trzy kropelki, więc możliwe, że stamtąd właśnie wychodzi rake. Base camp byliśmy, w shopie oczywiście, praktycznie we wszystkim byliśmy. Już, nie? A co to jest? Co- Aha, ile... k- Jo. I... Ile? siedem mi... siedem... siedem minut i pięćdziesiąt sekund ja to mam wytrzymać. Ich trochę nie powaliło.
Nie wiem, dlaczego tu są kamery. Bo on jest gdzieś tam. Chismaow. Chismaow was slain. Chismaow został właśnie pokonany. <laughs> Został właśnie pokonany. Czyli on stąd chyba nie wychodzi. Ja się boję jego dziwi tych, tych, tych jumpscarów, bo obejrzyjcie się do tyłu i dostaniecie takiego... A czemu, ej gościu, a czemu ty uciekasz? Bo to dobrze, to, to, to nie, nie brzmi, że jak uciekasz. No właśnie, to dobrze, nie, nie brzmi to bardzo dobrze. Nie właśnie dlatego nie brzmi to dobrze, że uciekam. Się boję, że tu zaraz ściana nagle będzie i nie ucieknę se. I mnie zabije. Well, to jest ten dziura. A to safe house. Coś jest w tym safe house, patrzcie. Stary, proszę. Proszę was. Please. Jest. Ile procent? czterdzieści procent. Weźmy, zgaśmy to. Zgaśmy, będzie lepiej. Nara. Nara. <laughs> Co jest dziwne bardzo. Dobra. Widzowie. Tym razem się nie przestraszyłem jakoś. Tego jumpscare'a. Ale ja słyszałem tego... O, ja nie wiem, czy on to słyszy, jak ja to tak łamnę. Miejmy nadzieję, że nie. Bo jak tak, to znaczy, że on tutaj idzie. Super. Jeszcze pięć minut i trzydzieści sekund do końca. Jestem przy... Nie, on, on jest gdzieś dale, dalej. Hmm, Przy czym ja nie byłem jeszcze? Przy wszystkim. Przy to przy tym... Nie byłem chyba przy jeszcze Burning Busie. Przy tym Burning Bus. Przy tym tylko nie byłem. A te kropki to ja nie wiem, co to jest. To są chyba drzewa. Szkoda, że mnie tu nie, po, nie widać. Na przykład jakiejś takiej czerwonej kropeczki jak chodzę, nie? Tylko tak o po prostu. Chodź, idziemy, chodźmy, chodźmy razem może, co? Będzie lep-, lepiej tak.
W grupie zawsze siła, chodź. Czemu? Chodź. Stary, nie bój się. Nie bój się. On gra na... Znaczy... On gra na tym, na playce. Bo jest Xbox. Na tym. W sensie nie ten Xbox, tylko pad. Xbox. O, o, patrzcie, mamy kolejną. Dużo tych tych jest. Nie wiem, czy on... I on tutaj przyjdzie chyba. Tak samo jak on słyszał ten. Tak sa... O, to jest znów safe house. Tak samo jak on słyszał. Ludzie. Proszę, otwier. Otwieraj. To ja. Ja jestem ziomek. O, siema. Dobra. Zamykaj. Jestem, ale czekaj, ciekawe czy widzowie, gdybym ja tutaj, obym się tak nie świecił latarką i byśmy tak stali, to on by nas zobaczył tu? Może ta. Hmm. Może ja tak będę siedział. Bo ja chyba wiem, jak go można, jak on jest blisko, to możliwe, że go, bo słychać takie nieraz takie, takie wąchanie, takie, takie wąchanie. Ja nie wiem, czy to nie jest on. A może on nas ominie? Po prostu. Sprawdzę jaka. Minuta, dwie minuty i pięćdziesiąt pięć sekund. Tu mamy, aha, i tu można się z innymi graczami, no przecież my na przykład na, na czacie. E, czemu nie mogę, ej, o. Siema. Ludzie. <laughs> I to, <laughs> ja tu mówię nawet tym, siema ludzie i na, napisałem smutny omenek jest. Właśnie widzowie, jeśli chcecie mnie dodać do znajomych, nazywam się Smutny Omenek, jak tutaj na tym radiu. O, tam na, na, całkiem na dole. Smutny Omenek i, i piszę siema ludzie. I pisać, możecie napisać w swoje niki w komentarzach i ja was będę akceptował, bo ja nie wiem, jak wy macie tam na imię. Piotrek. O. No. No w taki sposób to rap... Stary. Siedź Cicho. On tu gdzieś chodzi. Co? A czemu ty tam pod... Co? Ej, a właśnie, jak on tu wejdzie w takim razie? Jak przecież tu jest wszystko ten. Dobra, widzowie. Y, jest tak. Pierwszy, y, ps, pi, ten. Jest tak. Albo pierwszy, pierwsza opcja to jest taka, że dając życie, albo wyważy drzwi. To jest pierwsza opcja. Druga opcja. Druga opcja jest taka, że po prostu nie, nie, nie będzie mógł tutaj wejść i tyle. Natomiast trzecia opcja jest taka, że po prostu... Pff, em, no jakby tu powiedzieć. Po prostu się se przejdzie koło nas, nie? I będzie miał w nas wywalone. To jest trzecia opcja. Ja myślę, że opcja numer... Opcja to jest pierwsza, ale... No bo raczej no to by było całkiem łatwe, gdybyśmy mogli sobie tylko tak siedzieć i tyle. Więc raczej mi się wydaje, że na pewno by mógł jakoś tu wejść, na przykład o, właśnie drzwi ważyć. Ty, bo osiem procent. Piotrek. osiem procent. czterdzieści sekund. Jest, widzowie, do końca dnia. Zostało do końca dnia. Bo on tak przy rogu siedzi, to ja też wolę tak przy rogu siedzieć, bo ja nie wiem, nie wiem jak o co z tym chodzi. On tak przy rogu siedzi, no to ja też. Uuu. Dobra, ja używam. Używajmy teraz prąd. I widzowie. pięć! Czy jeszcze raz. O, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Koniec. Wszystko. Traćmy ten. Traćmy wszystko. Robimy teraz tak, patrzcie, tak i tak. I teraz yy, pro, ten, niech się ten, niech się rozwali. O, no i... No i pięknie. No i teraz idziemy do tego. O, tam, tutaj do elektrowni, a następnie do shopa, sprzedać i sobie kupić jakieś nowe... O, on już to robi, więc i elegancko. A my wtedy idziemy, może po drodze znajdziemy jakieś e, części stare, które nas... które nam uratują życie i sprzedamy to i będziemy mogli więcej rzeczy sobie kupić. Dobra. Idziemy i jesteśmy. Dzień dobry.
Dzień dobry, co my tu mamy do te- A, właśnie. Pro- A, i tu można inne rzeczy sobie wywalić, wyprzedać. No to nie, my to zostawimy. I chyba kupię sobie tracker, widzowie. Tracker. Kupimy sobie może tracker, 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 maker. Tracker, maki, fucker. <laughs> Dobra. No to kupujemy chyba tracker, co? Widzowie, jak o tym myślicie? Ja myślę, że to jest dobry zakup. Kup. Kupuję tracker, widzowie. Ja sobie, ja sobie może ułożę jakoś te rzeczy. A. Jak, o. Przez, przez przypadek sobie kup ten. E, tak, to idzie tu. To idzie tu. To idzie tu. I to zostawmy. Chyba tak jest git już. Tak jak mam, to chyba jest git. Mm, nie używajmy prądu, bo jest dzień. To nie ma sensu za minutę. Nie wiem, czy pójść do tego safe house'u. Przez chociaż jedną noc na pewno on będzie w tym, w sensie przyjdzie około tego safe house'u jak, jak, jakoś. Przecież. Więc ten. Zobaczymy. Biegnij, ty debilu! Biegnij! Siema! O, to jest to, to jest, czekaj, to był ten sam typ, jest? Nie, to nie jest ten sam typ, dobra. Eee, tu mamy zabitego policjanta i w basecampie, w basecampie też jest taki. Więc słuchaj, masz tutaj łańcuch mocny. Tutaj mamy jego outfit jest norm-, a jego outfit to jest normalnie miliard koła. Nie ma takiej liczby ogólnie. Tak, tak. Piotrek, ja sobie tylko zobaczę tu kątem oka. Nie. Dobra. Kurczę, chciałem go zamknąć, ale nie, dobra. Jeszcze nie, bo jak będzie chyba to przetrwaj noc, to wtedy dopiero Rake, The Rake wychodzi. Dobra, zamykaj. No. Dobra. Chodź tu. Siedź tutaj po prostu w rogu. Ja zobaczmy, co tutaj... A, nikt nie, nawet jeszcze nie napisał na czacie. To jest, widzowie, ostatnia noc. W, teraz, widzowie, to musimy przetrwać jeszcze tą noc i będzie dobrze. Dobra, zobaczmy na tracker. Zaginiony sygnał, więc jest chyba daleko. Jest git na razie. Jest stary na razie gites. Idź, chodź, idź, chodź. Ja jestem tu. Ty idziesz w inne miejsce. Na przykład tu. Ty idziesz tu. Albo tu.
Dobra. Na razie mamy pora. Dalej zaginiony sygnał. Więc on, o kurcz, on gra na telefonie, mi pokazuje. Ale ci współczuję, gościu. Jak grasz na telefonie, to serio ci mega współczuję. Czyli tak, jeśli jest zaginiony sygnał, czyli safe house, czyli on musi być gdzieś w części e, tego Observation Tower albo B i Base Campu. Nie? Tak mi się wydaje. Czyli on jest tam, ale niedługo może przyjść tu. Bo on chyba robi tak, że on po prostu idzie na jedną część, a następnie na drugą część. Dobra, otwórz, otwórz, otwórz mu. Otwórz. To jest, to nie jest Rake. Bo widziałem latarkę. Ej, a, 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 a może właśnie też tak Rake robi, że on puka? Widzowie? Że on puka? I on udaje... Oj, ej, osiem. dziewięćdziesiąt, dobra. Stary, nie. Szybciej! trzydzieści pięć. dwadzieścia dziewięć. On jest coraz bliżej. Ej, co jest? Dobra. O! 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 Ja wolałem uciec, bo on chyba rozwalał <laughs> sufit. On... Ja widziałem nawet jego pazury. On sufit rozwalał. A wolałem uciec. Czy on idzie za mną? Idzie? Nie, nie idzie chyba. Nie, on nie idzie do mnie. Dobra, widzowie, mamy to. Nie idzie do mnie. Ale jeszcze nie wiadomo, bo może, widzowie, nie przetrwamy tej nocy teraz, dzisiejszej. Więc musimy też mieć to na uwadze. No, procenty raczej na całą noc nam wystarczą. Więc o to to mi się w ogóle bać nie musimy. Tu mamy koordynaty, super, super, mamy koordynaty. Nie wiem do czego za bardzo. Nie. Oj. Używamy tracker. Dobra. Godzina pięć minut nam zostało. Jezuniu Boże, nie. pięć minut zostało, widzę, nam do, yy, do przetrwania. Jeszcze pięć minut. O. Ale co? Myślałem, że to jest jakaś część. Jest jakiś hełm dziwny. Posrany. Tu ktoś w sumie zarób... To za... Ja słyszałem deski. Czy on dalej jest w safe house i rozwala deski? Czy mi się tylko wydaje? Patrzę tu... Ej, co to jest?
Minus, czekaj. Minus sto osiemdziesiąt osiem na piętnaście. Dobra, nie, chyba jedynie co musimy wiedzieć to tak. Minus sto osiemdziesiąt osiem na, dwa, na sto dwadzieścia dziewięć. Dobra, minus sto osiemdziesiąt osiem, czyli tam. Minus sto osiemdziesiąt osiem. Widzowie, tam jest minus sto osiemdziesiąt osiem. Oj. O. Na sto chyba dwadzieścia siedem. Zginiony sygnał. O Boże, to są rudy Rejka. Oj, ominąłem. To gdzieś tutaj, w tych okolicach. Co tu coś jest, czy co? Widzowie, nie wiem. Nie wiem, trudno. Dobra, trzy minuty zostały. Trzy minuty zostały do... Co to jest? Wziąłem pistolet jakiś. Czy ja mogę z nim strzelić w Rejka? Zostawię to. Na razie. Dobra, wstrzelę to, widzowie. Broń paliwa, to nie narzędzie jest... Dostawy jakieś, dobra, wystrzelam to. Teraz tu przyjdzie Rake. Chyba. Tak. On działa na głos. On działa, ja nie mogę, on był, on był trzy kroki ode mnie. Ja nie mogę, ta gra naprawdę umie przestraszyć. Co to był za dźwięk jakiegoś samolota? O nie. O, w dupę jasną. O, w dupę. On tu gdzieś jest. A możesz stąd iść, panie Rejku? Bo cię nie lubię. Ogólnie, nie? Nie wiem, czy ty o tym wiesz. No! On idzie idealnie do mnie! To mnie denerwuje. No i po co? No ja jestem szybszy od ciebie, więc mnie nie dogonisz. Ja jestem niczym inny jak Kylian Mbappe. <laughs> Biegnę pięćdziesiąt na, czterdzieści na godzinę.
No i mam nadzieję, że nie będziesz za mną chodził. Już. Tak jest, zaginiony sygnał. Nie ma tak być do końca rundy. To będzie wtedy łatwo. Jakiś samolot, czyli to jest jakiś dostawie, to nie jest yy, pistolet, żeby trzasnąć Rake'a w łeb. To jest po prostu jakiś do... Mm, no do jakiejś dostawy, do jakiejś skrzynki, jak w Fortnite, do lutu chyba jakiegoś. Dobra, stała jakby minuta. No minuta, minuta. Czysta minuta. A jest zaginiony sygnał. Mm. Już myślę, że to wygram. Po prostu stójmy tu, bo przez minutę ile mamy jeszcze procent? No, na git. Stójmy tu i tak po prostu będziemy na traktor. Ten. No, dwadzieścia sekund. O. Ole. Patrz, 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 on gdzieś tam idzie. On gdzieś tam uciekł. Nie wiem, on gdzieś tam uciekł. Dobra, widzowie, to był ostat... to był, widzowie, ostatni odcinek. Widzowie, mam nadzieję, że widzowie wam się podobał. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć. Naura, widzowie.